To... Cześć wszystkim! Witajcie w kolejnym odcinku FunFact. Dzisiaj czekają na Was trzy niesamowite historie, które sprawią, że spojrzycie na świat zupełnie inaczej. Po co motylom te wszystkie kolorowe łuski na skrzydłach? Skąd naprawdę wzięło się słowo robot? I dlaczego kapibary to najlepsi kumple w całym królestwie zwierząt? Przygotujcie się na dawkę wiedzy z humorem. Zaczynamy! Okej, zaczynamy od czegoś, co każdy z was widział milion razy, ale pewnie nigdy się nad tym nie zastanawiał. Te przepiękne, kolorowe wzory na skrzydłach motyli. To nie farba, to nie tatuaże, to łuski. Miliony mikroskopijnych łusek, każda mniejsza od główki szpilki. Wyobraźcie sobie, że macie na sobie koszulkę złożoną z milionów maleńkich kolorowych płytek jak u smoka. Tylko że te płytki są tak małe, że zmieściłoby się ich dwieście na główce od szpilki. I nie, zanim zapytacie, motyle nie chodzą do salonu piękności, żeby sobie pomalować skrzydła. Te łuski to tak naprawdę zmodyfikowane włoski. Tak, tak, motyle to w zasadzie latające owłosione stworzenia. Tylko że ich włoski ewoluowały w coś znacznie bardziej spektakularnego. Każda łuska ma niesamowitą strukturę. To nie jest zwykła płaska płytka. To skomplikowany system mikroskopijnych warstw, rowków i występków. To jak mieć na skrzydłach miliony miniaturowych pryzmatów. I tu zaczyna się prawdziwa magia. Te łuski tworzą kolory na dwa sposoby. Pierwszy to pigmenty, normalne substancje chemiczne, które pochłaniają niektóre kolory światła, a inne odbijają. Ale drugi sposób to absolutna science fiction. To się nazywa kolory strukturalne. Łuski działają jak maleńkie interferometry optyczne. Okej, okej, po ludzku. Wyobraźcie sobie, że łuska to jak wielopiętrowy parking dla światła. Promienie światła odbijają się od różnych pięter tej struktury. Kiedy te odbite promienie się spotykają, mogą się wzmacniać albo osłabiać. Rezultat? Kolory, które zmieniają się w zależności od kąta patrzenia. To dlatego skrzydła niektórych motyli lśnią i mienią się jak hologramy. Motyle miały holograficzne efekty specjalne miliony lat przed Hollywood. Ale po co to wszystko? Czy motyle to po prostu narcyzy natury? Nie. Te kolory mają konkretne zadania. Po pierwsze, komunikacja. Motyle mają wzrok tetrakromatyczny, czyli widzą kolory, których my w ogóle nie potrafimy sobie wyobrazić. Te przepiękne wzory to love songi w świecie motyli. Samce używają swoich kolorów, żeby powiedzieć samiczkom: hej, jestem zdrowy, silny i mam najlepsze geny w okolicy.
Po drugie, kamuflaż i obrona. Niektóre motyle naśladują kolory jadowitych gatunków. To jak noszenie koszulki z napisem „Jestem niebezpieczny”, nawet jeśli nie jesteś. A niektóre łuski mają jeszcze jedną superfunkcję – regulują temperaturę. Ciemne łuski pochłaniają ciepło, jasne je odbijają, to jak mieć wbudowaną klimatyzację. Więc następnym razem, gdy zobaczycie motyla, pamiętajcie, patrzycie na jednego z najlepszych inżynierów optycznych w przyrodzie. Druga ciekawostka przenosi nas w świat science fiction, ale z niespodziewanie teatralnym początkiem. Słowo robot nie zostało wymyślone przez inżyniera, programistę czy naukowca. Wymyślił je czeski dramaturg. Był sobie rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. Karel Čapek, czeski pisarz, pracował nad nową sztuką teatralną. Potrzebował nazwy dla sztucznych ludzi, które planował wprowadzić do swojej opowieści. I wtedy wpadł na genialny pomysł. Wziął czeskie słowo robota, które oznacza ciężką pracę lub pańszczyznę, i stworzył z niego robot. Czyli w zasadzie nazwał sztuczne istoty ciężarnymi. Nie w sensie brzucha, tylko w sensie ciężkiej pracy, roboty. Sztuka nazywała się R U R, Rossum's Universal Robots, i opowiadała o fabryce produkującej sztucznych robotników. Ale uwaga, to nie były metalowe maszyny jak z filmów. Roboty Čapka były stworzone z organicznego materiału, bardziej jak syntetyczni ludzie. I zgadnijcie, co się dzieje w tej sztuce. Roboty buntują się przeciwko ludziom i przejmują kontrolę nad światem. Tak, tak, Čapek wymyślił powstanie maszyn na sześćdziesiąt lat przed Terminatorem. Ale prawdziwy geniusz Čapka polegał na tym, że przewidział wszystkie podstawowe tematy, które do dziś fascynują nas w science fiction. Co to znaczy być człowiekiem? Czy maszyny mogą mieć duszę? Co się stanie, gdy maszyny staną się od nas mądrzejsze? Ale słowo robot to dopiero początek. Čapek nie tylko nazwał sztuczne istoty, wprowadził całą filozofię robotyki. W jego sztuce roboty zaczynają jako posłuszni pracownicy, ale stopniowo rozwijają emocje, świadomość i pragnienie wolności. Brzmi znajomo? Dziś, gdy rozmawiamy z ChatGPT i oglądamy, jak roboty Boston Dynamics robią salto, pytania Čapka stają się bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Ale uwaga, sam Čapek nie wymyślił tego słowa samodzielnie. Powiedział, że pomógł mu jego brat Józef, który był malarzem i rzeźbiarzem. I tak oto jedno słowo czeskich braci podbiło świat. Od teatru w Pradze przez Hollywood, aż po laboratoria M I T. Dziś słowo robot istnieje w praktycznie każdym języku na świecie. Po angielsku, niemiecku, japońsku, chińsku, wszędzie brzmi podobnie. Więc następnym razem, gdy użyjecie słowa robot, czy to mówiąc o odkurzaczu sprzątającym mieszkanie, czy o przyszłości A I, pamiętajcie, wszystko zaczęło się od czeskiego dramaturga, który myślał o tym, co znaczy być człowiekiem.
I na koniec coś, co rozgrzeje wam serca do temperatury gorącej czekolady z marshmallows. Kapibary, największe gryzonie świata i prawdopodobnie najlepsi kumple w całym królestwie zwierząt. Serio, te zwierzęta to jakby ktoś wziął Golden Retrievera, przeprogramował go na Zen Master i przeniósł do ciała gryzonia wielkości owcy. Kapibary to takie zwierzęce stoiki, pełen chill, żadnych dram i wszyscy je uwielbiają. Ale serio, co sprawia, że kapibary są tak popularne wśród innych zwierząt? Czy to jakaś zwierzęca magia? Odpowiedź tkwi w ewolucji, psychologii zwierząt i strategii przetrwania. Kapibary to mistrzowie tego, co naukowcy nazywają kooperacyjną koegzystencją. Po pierwsze, kapibary są roślinożercami. To oznacza, że nie stanowią zagrożenia dla praktycznie nikogo. To jak być weganinem na imprezie, wszyscy wiedzą, że nie zjesz ich jedzenia. Po drugie, żyją w grupach nad wodą w Ameryce Południowej. W ekosystemie, gdzie współpraca to klucz do przetrwania. Wyobraźcie sobie, jesteś kapibarą. Wokół ciebie jaguary, kajmany, anakondy, same niebezpieczeństwa. Twoja strategia? Nie każdy sam dla siebie, ale im więcej oczu patrzy, tym lepiej. I tu wchodzi geniusz kapibar. One oferują usługi innym zwierzętom. To jak prowadzić najlepszy hotel w Amazonii. Usługa numer jeden. Transport. Małpki uwielbiają jeździć na kapibarach jak na żywych taksówkach. Usługa numer dwa. Spa. Ptaki używają kapibar jako ruchomych salonów piękności. Wydziobują im pasożyty i martwą skórę. To idealna sytuacja win-win. Ptaki dostają darmowy posiłek, kapibara dostaje darmowy masaż i czyszczenie. Usługa numer trzy. Agencja ochrony. Tak, tak, kapibary chronią mniejsze zwierzęta. Większość drapieżników nie ma ochoty atakować tak dużego, spokojnego zwierzęcia, które ewidentnie nie planuje ucieczki. To, jak próbować nastraszyć zenmistrza, po prostu nie działa. Ale najważniejszy sekret kapibar to ich spokój. One mają naturalnie niski poziom stresu i agresji. Badania pokazują, że kapibary mają unikalny system nerwowy i produkcję hormonów, które sprawiają, że są naturalnie spokojne. To tak, jakby natura dała im wbudowane środki na uspokojenie. Inne zwierzęta to czują i automatycznie się przy nich uspokajają. Kapibary mają też coś, co psychologowie zwierząt nazywają neutralną prezencją społeczną. One nie konkurują, nie dominują, nie zagrażają. Po prostu są. To jak ten kolega z klasy, który dogaduje się ze wszystkimi, z kujonami, sportowcami, artystami, bo po prostu jest naprawdę sympatyczny i nie ma ukrytych intencji.
Kolejna sprawa, kapibary są wielkie, ale nie groźne. To idealna kombinacja. Wystarczająco duże, żeby zapewnić ochronę, ale wystarczająco niegroźne, żeby nie budzić strachu. I wiecie, co jest najcudowniejsze? Kapibary wydają się świadomie wybierać tę strategię życiową. Można zobaczyć, jak aktywnie pozwalają małym zwierzętom wspinać się na siebie, jak cierpliwie znoszą ptasie spa, jak spokojnie dzielą przestrzeń przy wodopoju. To nie jest przypadek czy bierna tolerancja. To strategia ewolucyjna. Kapibary odkryły, że bycie miłym to najlepszy sposób na przetrwanie w trudnym świecie. I może właśnie dlatego internet tak je kocha. W świecie pełnym dramatu, konfliktów i stresu kapibary przypominają nam, że można żyć spokojnie, pomagać innym i po prostu być cool. Więc następnym razem, gdy będziecie mieć zły dzień, pomyślcie o kapibarach. One udowadniają, że bycie miłym to nie słabość, to supermoc. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że teraz patrzycie na świat trochę inaczej. Na motyle jak na żywe hologramy, na roboty jak na spadkobierców czeskiego teatru, a na kapibary jak na prawdziwych zenmasterów. Jeśli podobał się wam ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. W komentarzach napiszcie, która ciekawostką najbardziej was zaskoczyła. A jeśli chcecie więcej takich faktów, subskrybujcie i dzwoneczek. Pamiętajcie, nauka jest wszędzie wokół nas. Czasem wystarczy tylko spojrzeć na motyla, usłyszeć słowo robot lub zobaczyć kapibarę, żeby odkryć coś niesamowitego. Do zobaczenia w następnym odcinku i bądźcie ciekawi świata.